Dzisiaj rowerowo. I w środku lasu pojawiła nam się nagle taki to oto w kształcie zamku ołtarzyk. O kurna, bym sobie nogę złamał i ho, ho.
Czekaj.
Czuwaj.
Jest i Pawcio.
Można zastopować, przeczytać. I tutaj tak samo.
Jest i on, ten wariat.
To jest wariat. I tutaj taki krzyżyk. Poległym druhom.
Poczekaj, odwróć się.
<laughs> Nie przynieśliśmy sobie tych grubszych.
Nie.
Nie, nie jesteś. Ale taka to ładna budka do dokarmiania zwierząt. A tutaj w środku lasu wydmy. Piasek wszędzie. I słoneczko daje. A w przerwie mamy kiełbaskę, bułeczki,
Winogrona nawet.
winogrona, nawet
Nie chcę się otworzyć.
fanta, ściereczka,
Tak, proszę bardzo. To jest piknik.
banan
Ciacho. Dwa toniki.
i po Pawełku.
I po Pawełku, o. <laughs>
Tam dokumentujesz?
No co, jak się jara ognisko na szklanych.
Nielegalnie?
No, na szklany.
Znaczy, to nie jest ognisko a propos, bo tam zdjęcie pokazuje, że to jest grill.
Nielegalnie to my z Pawłem rozpalamy w środku lasu, żeby usmażyć kiełbaski i je zgasić.
Tutaj jak masz w takiej zabudowie, to jest legalnie.
Mam nadzieję, że gasicie dobrze.
Dobrze gasimy
Co jest w zabudowie?
No w takim na grillu.
i ostatnio nam taka przygoda się
To można.
Grillu tak, ale nie kurwa na beczka czy coś.
zaczął rozprzestrzeniać szybko i też daliśmy radę.
Ile lat temu kurwa co przyjechali i Wojtko i temu Grześkowi kurwa mandat spierdolili.
Także
Żeśmy palili pod dębem.
15 lat temu.
No ale nie lepiej.
a dziś rowerek. Rowerek z Pawełkiem i twierdza Modlin. No, pojeździmy, zobaczymy. Będzie fajnie. A tutaj już zaczynamy od pierwszych murów na wstępie. Wjeżdżamy taką bramą i jedziemy prosto. Tutaj pierwsza taka budowla. Zalesiała od góry, zakopana. A my idziemy tam. Tam są jakieś drzwi otwarte. Zobaczymy. Jest tajemne wejście.
Jest komin.
O, to są tylko takie
Czyli tu żołnierze byli i coś sobie kurwa gotowali czy coś.
malutkie. Myślałem, że to cała długość będzie,
To są przedziały. A
a to są takie przedziały, pomieszczenia.
Mhm.
A tam drzwi nie ma przy tamtych to. Nie wiem, jak się tam wchodzi. A tutaj kolejna taka atrakcja. Tunel w dół i coś ciekawego. Idę rzucić okiem. Idę szybko, rzucę okiem, dokąd taki tunel może prowadzić. Bardzo ładny, cały cegiełkami wyłożony. Aha. Aha, takie mury obronne. Z pozycjami do strzelania. No fajnie to wygląda, a nad tym las.
Rzeczka sobie płynie, a po drugiej stronie rzeczki taka budowla. Piękne. Niesamowite. Tu są takie bramy wjazdowe. 1836 rok. Taras widokowy, no pięknie tu jest. Bajeczka. Przepięknie. A my zaraz tą ścieżką będziemy tutaj rowerową sobie jechać wzdłuż. No bajka. Piękna sprawa. Weszliśmy do takiego budynku. Bardzo ciekawy sufit.
Może rakieta jakaś była i wypuszczała.
Dziura w suficie. I tam wyżej też była chyba dziura, na to wygląda. No ciekawy pomysł z dziurą w suficie. Tam coś zasypane. Opa!
Ja zrobię splaszę.
Nie ma wejścia.
Będę splaszę.
Bardzo ciekawy sufit. Kolejna piękna brama. Zobaczymy, co jest dalej. Bo wszystko... O jaciek, karty mi zakryły. Bo wszystko, co mieliśmy przejechać standardowo, jak to my się rozpędziliśmy i objechaliśmy, już jesteśmy w ogóle w innej stronie. Musimy się teraz cofać, żeby zobaczyć wszystko. A za bramą są takie budowle. Tutaj ognisko sobie w środku rozpalili. Są przejścia. Tu może kiedyś okna były. Fajnie. Mi się podoba. Idziemy sobie wzdłuż murów obronnych. Zwiedzamy. A tutaj coś jest, zauważyłem.
O jacie. Studnia. Studnia w murach obronnych. Fajnie. A tutaj wita nas zamknięta brama. Co prawda tylko na taki łańcuch, ale ponoć nie wchodzimy. Tam jakaś budowla i orzełek. Nie za piękny, bo bardzo prosty. Pora na piknik. Ciach. Ciach.
Śledziki są.
Śledziki są.
Chlebek jest.
Chlebek przepyszny.
Pastella łososiowa.
Pastella łososiowa.
Nawet sztućce są dla każdego.
Sztućce dla każdego. Niesamowite.
Jajeczka gotowane. Do tego jeszcze przyprawy.
I jajka jeszcze Paweł z rana ugotował. I tu jest na dalszej części muru obronnego. Źle pojechaliśmy i mamy kawał do wracania.
No. Już 3 dychy zrobiliśmy.
3 dychy zrobione kilometrów. Pojemy, będzie siła, żeby wracać. A tu nam się trafiło na takich cienkich nóżkach jakieś coś.
Stare ruiny. A tam jest jakaś dziura. Po wybuchu, zobacz, po lewej stronie.
Zaraz pójdę.
Lewo, lewo.
Jakieś zawiasy.
Dalej, dalej, dalej i teraz prawo.
Coś tu jest jakaś. Tam jakieś dziury. Chyba jakieś zwierzęta.
Na dole.
A tutaj dwie takie dziury. Jedna tu, druga tu. Ja nie wiem, czy tam cegły nie są w tym. Czy to nie są cegły? To chyba są cegły poukładane. Jakieś tunele tu były. Bardzo ładnie. A tu po środku niczego. Szliśmy z buta z rowerami przez 5 minut. Ktoś wybudował sobie, znaczy buduje, na to wygląda chyba, bo świeże liście jeszcze na gałązkach. Tu na taśmę jakieś worki przyczepia.
Ma stolik z jakiejś skrzyni starej. Tu rączka do dźwigania, zawiasy, miejsce do siedzenia dla dwóch osób.
Zobacz, co znalazłem. Starą puszkę wojskową po konserwie.
Aha. A zobacz, z czego mają stolik zrobiony.
No.
I na zakończenie wycieczki siedzimy sobie w takim lasku. Jest kupa przyrządów do ćwiczeń. Są fontanny. Zamykamy oczy i słuchamy sobie, jakby wodospad obok nas spadał. O, wyskoczył, uciekł mi. Chciałem nagrać, jak wyskakuje, bo nie mógł sobie skrzydeł otworzyć w tym całym dobrobycie tego wszystkiego. Musiał to skokiem pokonać, no ale mi uciekł. No i na koniec dnia, wiadomo, rowerki nie mogą być brudne. Na mokre siedzenia, całe mamy mokre siedzenia, przełączamy na dwóje, lecimy z dwóją. Już jest dobrze? Uhuhuhu! Elegancko, całe mokre siedzenia. Można wracać do domu.
No dawaj.
Ciach, mamy kolejny dzień. Sesja tutaj zdjęciowa. Taki krzaczek z pięknymi różowymi kwiatkami, a tu w środku takie o.
Coś pięknego.
Nie wiem, czy to widać, bo stoję na palcach i mam wyciągniętą rękę.
Ale jest.
Ale jest... Nie wiem, to chyba z jakiejś jakoś zarośla, jakiś bluszcz rośnie i takie piękne fioletowe kwiatki.
To się będzie rozwijać.
Piękne fioletowe kwiatki. A my standardowo. Jeden rower, jest Paweł, jest drugi rower i jestem ja. Dzisiaj ruszamy wzdłuż Wisły. Taka przygoda. Jedziemy. O, tam mamy taki pomnik ludzi trzymających trzech kamień w górze. Coś podają, coś budują. A my już jesteśmy sobie nad Wisłą. Wisła płynie w tamtą stronę, a my jedziemy w przeciwnym kierunku.
Paweł drzemkę zaliczył tutaj pod górkę, sobie chwilę się położył, żeby odpocząć. O, cieszy się <laughs> sam z siebie. O tam.
Czekaj, najpierw bufet.
Się nagra coś, się powie coś.
Nie nagrywaj na razie, jak ja tutaj rozkładam.
Da, na razie nic nie nagrywam. Tutaj rowery. Stolik elegancki. A jesteśmy...
Paweł szykuje drugie danie.
Paweł szykuje drugi obiad. A my jesteśmy na Kopcu Powstania Warszawskiego. Kiedyś za dziecka tu przyjeżdżałem, wjeżdżałem na samą górę. Na samej górze jest, tego nie widać. Ja nie widzę tamtej góry. Nigdzie nie widziałem od żadnej strony, żeby tam była jakaś góra, ale ta góra gdzieś tam musi być. I tam jest taki wielki znak Powstania Warszawskiego. I była kiedyś ścieżka rowerowa taka ekstremalna. A teraz widzę, że tu jest kupa betonu wylana i takie bruzdy porobione. I to jest takie fajne. Fajne, współczesne i elegancko. A tam na końcu widzę bramę, czyli tędy standardowo nie pojedziemy. Ale już spotkaliśmy czterech ludzi dookoła. Jedni nas pokierowali na kopiec, bo ja kojarzyłem, tu się jedzie, a tak skojarzyłem okolice i wiedziałem, że to tu. Drudzy nas pokierowali na górę, ale okazało się źle. Z trzecimi rozmawialiśmy, siedzieli na ławce, przyjechali specjalnie na tą górę i okazało się, że się poddali na samym dole, bo nie mogą wjechać. Znaczy jeden miał rower, drugi nie miał roweru. A, chuj w to wszystko, co ja gadam. Okazuje się, że tu jest wejście i jest kawałek pod górę. A tu nawet mamy wjazd rowerowy. No kiedyś ja pamiętam, że był tylko jeden wjazd rowerowy pod tą górę. I to taki dziki, taki leśny, o. Coś takiego. I to całą drogę się pokonywało czymś takim. Były hopki po drodze. Było ekstremalnie fajnie i pamiętam dwie gleby moje naprawdę konkretne. No ale tam na górze nie widać żadnej górki. Co to za górka, jak ja tu stoję, a tam o. No ale dobra, pojedziemy tędy i będziemy kierować się non stop pod górę. Najpierw coś tam sobie zjemy. O kurna, 2 minuty 30 minut gadam o niczym. No to kończę. I po ciężkich trudach, wspinaczkach, tak jak myślałem, dojechaliśmy do mojego celu.
Na samym szczycie kopca jest pomnik. A zaraz zobaczymy panoramę. A panorama zapowiada się tak. Tam jest rząd bloków takich samych, w takich samych odległościach. Kupę zieleni i kupę betonu. Taki to oto widok na Warszawę. Może z tego ujęcia nie za wiele widać, ale jak to się zbliży, to widać.